Siemano moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony diabelski Jupiter. Jak zapewne wiecie, lustrzane klejnoty wróciły do Diablo Immortal, no i dziś oczywiście odpalimy sobie te lustrzanki i spróbujemy szczęścia, ale najpierw chciałbym pogadać trochę o Gem Powerze i emblematach. Tak więc nie przedłużając, ja jestem Dukat, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny materiał z Diablo Immortal. Czy zastanawialiście się kiedyś, jaki jest najlepszy czy najbardziej opłacalny sposób na zdobycie Gem Poweru, albo po naszemu fragmentów legendarnych klejnotów? Pytanie niby banalnie proste, no bo główne drogi są dwie, albo pradawna szczelina i przepalanie emblematów, albo market i zakup klejnotów za platynę. Ale co się opłaca bardziej? Albo jak przeliczyć, ile Gem Poweru zapewniają poszczególne emblematy? Ja postanowiłem to sprawdzić. Odpaliłem więc Excela i zacząłem wszystko po kolei przeliczać. Na początek przypomnijmy sobie może, ile Gem Poweru zapewniają poszczególne legendarne klejnoty. I tak, każdy jednogwiazdkowy legendarny klejnot zapewni nam jedną sztukę Gem Poweru, każdy dwugwiazdkowy legendarny klejnot zapewni nam cztery sztuki Gem Poweru, no a każdy pięciogwiazdkowy legendarny klejnot, niezależnie od jego jakości, zapewni nam trzydzieści dwie sztuki Gem Poweru. No i najprostszym sposobem przeliczenia tego Gem Poweru na platynę jest oczywiście wizyta na markecie. I w moim przypadku, po ostatnich zmianach wraz z ostatnią aktualizacją, jedna sztuka Gem Poweru kosztuje obecnie sześćset pięćdziesiąt sztuk platyny, jeśli kupię pięciogwiazdkowy legendarny klejnot na przepał, bo najtańszy na markecie, który sprawdzałem przed chwilą, był wystawiony za dwadzieścia tysięcy osiemset sztuk platyny, albo osiemset sztuk platyny, jeśli zdecyduję się na zakup klejnotu jednogwiazdkowego. Z tego, co pisaliście mi w komentarzach, obecnie klejnoty pięciogwiazdkowe można wystawić na market za minimalną kwotę szesnastu tysięcy sztuk platyny, co jeżeli bym przeliczył to na Gem Power, jeżeli bym trafił taki klejnot na markecie i go kupił, no to yy, da mi pięćset sztuk platyny za jedną sztukę Gem Poweru. Ja może przypomnę tylko tak dla tych mniej zorientowanych, że przed tymi zmianami, przed wprowadzeniem tej aktualizacji, no akurat na moim serwerze, jedną y, sztukę Gem Poweru, czyli jeden legendarny jednogwiazdkowy klejnot, można było kupić za czterysta sztuk platyny. No ale już nieważne, ile tych sztuk platyny obecnie to kosztuje na markecie, tutaj wszystko jest jasne i proste. Ale ile Gem Poweru zapewniają poszczególne emblematy użyte w pradawnej szczelinie? Sprawdźmy to. No i zacznijmy może od tych rzadkich czy tych niebieskich emblematów.
Zróbmy sobie taki eksperyment. Załóżmy, że w pradawnej szczelinie przepalimy tysiąc rzadkich emblematów. Zgodnie z opisem w grze, używając tych niebieskich rzadkich emblematów, mamy pięć procent szans na drop jednogwiazdkowego legendarnego klejnotu. Czyli po przepaleniu tysiąca tych emblematów statystycznie powinniśmy zdobyć pięćdziesiąt jednogwiazdkowych legendarnych klejnotów. Oprócz tego każdy taki rzadki emblemat gwarantuje nam cztery telluryczne okruchy. No i z moich obserwacji wynika, że nawet jak z tego emblematu dropnie nam ten jednogwiazdkowy legendarny klejnot, to i tak dostaniemy z niego również cztery telluryczne okruchy. Idąc tym tropem, po przepaleniu tysiąca rzadkich emblematów otrzymamy pięćdziesiąt jednogwiazdkowych legendarnych klejnotów i cztery tysiące tellurycznych okruchów, za które możemy wytworzyć kolejne dwieście jednogwiazdkowych legendarnych klejnotów. Jeśli to wszystko zsumujemy, no to wyjdzie na to, że tysiąc rzadkich emblematów zapewni nam dwieście pięćdziesiąt jednogwiazdkowych legendarnych klejnotów, czyli tak naprawdę dwieście pięćdziesiąt sztuk Gem Poweru. Inaczej mówiąc, każdy pojedynczy rzadki emblemat zapewnia nam zero przecinek dwadzieścia pięć setnych Gem Powera. Czyli żeby zdobyć jedną sztukę Gem Poweru, musimy spalić cztery rzadkie emblematy. Przejdźmy teraz może do legendarnych emblematów. I tutaj obliczenia i wartości będą takie same w przypadku emblematów pomarańczowych i fioletowych, aczkolwiek trzeba mieć na uwadze, że ten gwarantowany pięciogwiazdkowy legendarny klejnot za przepalenie pięćdziesięciu emblematów, czyli tak zwany ten P T counter, liczony jest osobno dla tych pomarańczowych i osobno dla fioletowych. No i zacznijmy może od tego, jakie klejnoty mogą nam dropnąć z takiego legendarnego emblematu. Mamy trochę ponad siedemdziesiąt pięć procent szans na to, że będzie to klejnot jednogwiazdkowy, lekko ponad dwadzieścia procent szans na klejnot dwugwiazdkowy oraz cztery i pół procent szansy na klejnot pięciogwiazdkowy. W jakość i w prawdopodobieństwo wypadnięcia tych różnych jakości pięciogwiazdkowych klejnotów już nie wnikam, no bo Gem Power jest od nich niezależny. I tak jak wspomniałem na początku, jednogwiazdkowy klejnot zapewnia nam jeden sztuk Gem Poweru, dwugwiazdkowy klejnot zapewnia cztery sztuki Gem Poweru, a pięciogwiazdkowy klejnot zapewnia trzydzieści dwie sztuki Gem Poweru. Dodatkowo każdy legendarny emblemat użyty w pradawnej szczelinie dostarczy nam jeden telluryczny okruch. Zróbmy więc sobie podobny eksperyment jak w przypadku rzadkich emblematów. Przepalając tysiąc legendarnych emblematów powinniśmy otrzymać siedemset pięćdziesiąt cztery klejnoty jednogwiazdkowe, dwieście jeden klejnotów dwugwiazdkowych i czterdzieści pięć klejnotów pięciogwiazdkowych. Tyle z podstawy. Do tego dochodzi nam kolejne dwadzieścia klejnotów pięciogwiazdkowych z P T Countera, no i jeszcze tysiąc sztuk tellurycznych fragmentów. I przeliczając to wszystko na Gem Power otrzymujemy trzy tysiące czterdzieści osiem sztuk Gem Poweru bez uwzględnienia tych, e, klejnotów z P T Countera i trzy tysiące sześćset osiem sztuk, e, w sumie oczywiście razem z uwzględnieniem tego P T Countera przy pewnym założeniu, o którym zaraz powiem. Dzieląc to przez liczbę użytych emblematów wychodzi na to, że każdy legendarny emblemat zapewni nam średnio lekko ponad trzy sztuki Gem Poweru.
No a o co chodzi konkretnie z tym P T Counterem? Słuchajcie, ciężko jest oszacować, czy ten gwarantowany pięciogwiazdkowy klejnot wypadnie nam w miejsce jednego, dwu czy pięciogwiazdkowego klejnotu, który możemy dropnąć, e, z danego emblematu. Dlatego te wartości mogą się nieco różnić od siebie. Na potrzeby moich obliczeń przyjąłem wariant z klejnotem dwugwiazdkowym, ale bezpiecznie jest bazować na wynikach bez uwzględnienia tego P T Countera. Tym bardziej, że no tu chodzi o pokazanie rzędu wielkości, a nie konkretne tam liczby po przecinku. No ale dobrze, przeliczmy teraz to wszystko na platynę. Najłatwiej przyjąć, że jeden legendarny emblemat kosztuje tysiąc sześćset sztuk platyny. Za tyle możemy go kupić u handlarza, a w przypadku fioletowych emblematów sytuacja wygląda podobnie, no z tym, że do ich zakupu musimy użyć wiecznych kul. sto sześćdziesiąt wiecznych kul, bo tyle kosztuje jeden fioletowy emblemat, no to w prostym przeliczeniu również jest tysiąc sześćset sztuk platyny. Czyli skoro jeden emblemat kosztuje tysiąc sześćset sztuk platyny i zapewnia nam lekko ponad trzy sztuki Gem Poweru, no to wychodzi na to, że jeden Gem Power pochodzący z tych legendarnych emblematów kosztuje nas pięćset dwadzieścia pięć sztuk platyny. No ale jaki wpływ mają na to lustrzane klejnoty? W wielu komentarzach czytałem, że ten event nie działa, że klejnoty lepiej dropią bez lustrzanek i tym podobne. Oczywiście mowa tu o klejnotach pięciogwiazdkowych. Ale moi drodzy, pamiętajcie, że lustrzane klejnoty nie gwarantują ani w żadnym stopniu nie zwiększają szansy na drop, y, klejnotów pięciogwiazdkowych. One po prostu podwajają drop klejnotów z przepalonych emblematów. I mając to na uwadze, przeliczyłem, jak wygląda, no w cudzysłowie, koszt tego Gem Poweru pochodzącego z emblematów użytych właśnie podczas lustrzanych klejnotów. No i chyba dla nikogo nie będzie zaskoczeniem, że jest to najbardziej opłacalna metoda na zdobycie Gem Poweru dostępna w grze. Podczas trwania lustrzanek każdy legendarny emblemat użyty w pradawnej szczelinie zapewni nam statystycznie nieco ponad sześć sztuk Gem Poweru, co w przeliczeniu na platynę daje nam wartość dwieście sześćdziesiąt dwa sztuk platyny za jedną sztukę Gem Poweru. No i właśnie dlatego uważam, że lustrzanki to najlepszy z eventów dostępnych w grze, no już szczególnie dla graczy free to play. No dobra, ale może wystarczy tych moich matematycznych pogadanek. Przejdźmy teraz do pradawnej szczeliny. Wrzućmy sobie tutaj dziesięć legendarnych emblematów. Odpalmy lustrzanki i zobaczymy, yy, no, czy uda się wydropić coś fajnego. Tym razem pamiętam o tym, żeby zaklikać lustrzanki, dziesięć emblematów wrzuconych, yy, i zaraz odpalamy pradawną szczelinę. A swoją drogą to y, ostatnio znalazłem w internecie ciekawą mm, teorię dotyczącą lustrzanek, no, dokładniej mówiąc częstotliwości ich pojawiania się w grze.
O, o, jakaś fajna zmiana z obsługą pada się pojawiła, że mogę więcej rzeczy tutaj zrobić na padzie. Chyba na Reddicie trafiłem taką teorię mówiącą o tym, że lustrzanki pojawiają się w grze w takich odstępach czasu, żeby tacy stuprocentowi gracze free to play mogli uzbierać dziesięć legendarnych emblematów, no do tego, żeby użyć ich podczas trwania lustrzanych klejnotów. Coś mi ścina gra strasznie. No i w sumie ja nigdy nie patrzyłem na to w ten sposób, a może jest w tym cień prawdy. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Faktycznie yy, teraz był taki moment, że tych lustrzanek nie było dłużej w grze, wcześniej pojawiały się częściej. Może jest to naprawdę związane z tym, że było kiedyś więcej eventów, w których mogliśmy zdobyć te legendarne emblematy, a teraz ostatnio taka trochę posłucha. No a może po prostu to zbieg okoliczności. Dobra, nie zmienia to faktu, że tutaj bijemy te mopki i lecimy ubić bossa. Wrzucałem same pomarańczowe emblematy, także tutaj no, na handel nic nie będziemy wystawiać. Tylko wszystko pójdzie albo na przepał, albo na ulepszanie jako duplikaty, jeżeli coś fajnego dropnie. Bardzo chciałbym jeden z tych klejnotów, których używam, ewentualnie nadzieja w butelce, którą chciałbym używać, a, a jej nie mam. No ewentualnie paszcza głębin, to jest jeszcze drugi klejnot, który też chciałbym mieć w swojej konfiguracji, a póki co nie mam ani jednej sztuki. No i dobra, bo spadł, skrzyneczka i, i jest biało, czyli jest coś pięciogwiazdkowego, jest sporo gem powerów w takim razie, bo to już będą przynajmniej dwa takie klejnoty. Echo cienia. No Echo cienia też jest tym klejnotem, który rozpatrywałem, tak jak wam tam mówiłem w jednym z poprzednich materiałów. Lecą i lecą i lecą i lecą. Mogłem zrobić screena, ja to wszystko pozbierałem. No i są dwa echa. A nie, co ja, echo cienia. Popioły Feniksa, pomyliło mi się. To nie jest klejnot, którego chcę używać. Sorki, jak zobaczyłem, jak on wygląda, to uznałem, że to nie jest ten klejnot. Znaczy, zorientowałem się, że to nie jest ten klejnot. No fajnie wyleciał trzy na pięć, no ale u mnie to będzie po prostu przepał, ukąszenie żmii, klejnot, którego obecnie nie używam, ale zastanawiam się, czy w niego z powrotem nie wejść. No, może bardziej, czy go nie wrzucić do konfiguracji, bo z tym wejściem to co niektórzy mogą sobie pomyśleć. No spoko, całkiem fajne lustrzanki. Szkoda, że nie jest to żaden z klejnotów, ten pięciogwiazdkowy nie jest klejnotem, którego używam, ale i tak uważam, że drop całkiem fajny. Dajcie oczywiście znać, jak te dropy wyglądały w waszych przypadkach. Tam co niektórzy widziałem, że już pisali w komentarzach pod poprzednimi filmami, co tam im dropnęło. Pamiętajcie o tym, że lustrzanki zostają w grze do piątego marca, więc do tego czasu wrzućcie tam dziesięć legendarnych emblematów, wykorzystajcie ten event do maksimum. A tymczasem, jeżeli podobał Wam się ten dzisiejszy matematyczny materiał, to ja gorąco zachęcam do zostawienia łapy w górę, subskrypcji na kanale, a na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!